No i jestem, po równym roku przerwy. Póki co tylko z zapowiedziami sezonów, ale to przecież najbardziej wartościowy program na moim kanale, więc wielu ucieszy jego powrót. A po kapitalnym lecie, które wydało przynajmniej tuzin dobrych seriali, przychodzi jesień, która zwykle prezentuje się bardzo dobrze. Czy tak będzie i tym razem? <laughs> Gryzę się w język, bo sami przekonacie się na sam koniec. Oto aż 27 nowych serii anime i kilkanaście kontynuacji. Zapraszam. Melfiera to arystokratka, która od początku pojmowania ceremonii i dworskich konwenansów wzbudzała oburzenie, bo uwielbia mięso potworów. Tak, dokładnie. Zamiast drobiu czy dziczyzny ona preferuje bardziej egzotyczne, może nieco ryzykowne, ale wyrafinowane smaki. I choć większość krążących plotek o tej diecie była negatywna, Melfiera chce przekonać całe królestwo, że potworna kuchnia może być oishi. Podczas balu dziewczyna zostaje zaatakowana przez bestię, ale ratuje ją legendarny krwiożerczy książę. Brutalny, tajemniczy, a jednocześnie intrygujący. Czy to właśnie on zrozumie jej dziwaczną pasję? Kiedy dwójka ekscentryków spotyka się na salonach, wiadomo, że będzie iskrzyć. To jak Królewna Śnieżka, ale zamiast jabłka serwujesz trupa potwora na talerzu. <laughs> Akira Oda razem ze swoją klasą zostaje przeniesiony do innego świata. Każdy z uczniów dostaje potężne umiejętności, a jemu trafia się rola przeciętnego zabójcy. Szybko jednak okazuje się, że jego statystyki przerastają nawet bohatera, najmocniejszą klasę. Kiedy Akira zaczyna podejrzewać króla o nieczyste zagrania, zostaje wrobiony w zbrodnię i zmuszony do ucieczki. Isekai jakich wiele. Mamy OP protagonistę, mamy zdradę i piękne niewiasty. Klasyka, która może przeszkodzić serii w byciu czymś lepszym niż konkurencja. Kannawa Senpai znana jest z tego, że, cóż, delikatnie mówiąc, nie grzeszy duszą towarzyską. Nieśmiała, niezgrabna, zawsze gubi słowa w najgorszym momencie. Kiedy poznaje nowego podopiecznego, Kamegałę, okazuje się, że chłopak jest uroczy, trochę nerdowaty i łatwo się z nim dogadać. Problem w tym, że im więcej czasu z nim spędza, tym bardziej zaczyna panikować, bo oto pojawiają się uczucia, z którymi senpai totalnie nie wie, jak sobie poradzić. Romans o niezręcznej senpai i jej jeszcze bardziej nieogarniętym kohai to materiał na tonę słodkich wpadek. Może być miło i przyjemnie, idealnie na wieczór przed spankiem.
Luna Ishikawa chciałaby uchodzić się za mroczną i tajemniczą wampirzycę, ale rzeczywistość szybko weryfikuje marzenia. Jest niska, niezdarna i nawet z piciem krwi ma spory problem. Kiedy jej sekret odkrywa szkolny kolega Tatsuta Otori, zamiast demaskować ją przed innymi, postanawia pomóc. Może dzięki niemu Luna z niepozornego nietoperza zmieni się w prawdziwe dziecko nocy? Jeżeli więc zatęsknicie za Yofukashi no Uta, które za chwilę kończy emisję drugiego sezonu, oto zza zakrętu wyleci zamiennik, ale czy dobry, czas pokaże. Ellen, dziewczynka z duszą reinkarnowanej Japonki, rodzi się jako półduch. Jej ojciec to legendarny bohater, który uratował królestwo, a matka sama królowa duchów, najpotężniejsza istota wśród żywiołów. Do tego Ellen dostaje umiejętność kontrolowania wszystkich elementów. Wygląda jak słodkie dziecko, ale ma w zanadrzu zarówno moc duchów, jak i wiedzę z poprzedniego życia, więc kto odważy się podskoczyć jej rodzinie? Raczej pożałuje. Historia w stylu urocze dziecko, ale OP jak pół uniwersum. Może być ciekawym doświadczeniem. W sumie to fajnie mieć tatę bohatera i mamę boginię, w czepku urodzona. Saku Chitose, najpopularniejszy chłopak w szkole. Ma ekipę przyjaciół, którzy wyglądają jak z reklamy Instagrama, a jego reputacja przetrwa nawet internetowe dramy. Wszystko układa się idealnie, do czasu, gdy nauczyciel prosi go o pomoc w wyciągnięciu z domu kolegi, który od miesięcy siedzi zamknięty w pokoju. Dla Saku to początek zupełnie innej historii, takiej, która może mocno zachwiać jego idealnym światem. Chitose-kun to nie jest typowy harem. Bohater jest popularny, a nie samotny. Dziewczyny kręcą się wokół niego, ale trzymają się zasad, przyjaciele nad wszystko. To bardziej harem z klasą niż kolejny cringe fest. Serial powstaje na bazie gry visual novel GNOSIA z 2019 roku, postapokaliptycznego RPG z elementami dedukcji towarzyskiej. Na statku kosmicznym załoga stara się odkryć, kto z nich jest Gnosją, obcą istotą podszywającą się pod człowieka, eliminującą kolejne ofiary. Co gorsza, sam gracz może być Gnosją, co znacząco namiesza w podejrzeniach. Co rundę wzbudzają się nowe role, a określone podejrzane osoby umieszcza się w kriogenicznym śnie. Do tego dochodzi pętla czasu, cykliczne próby i dedukcja, żeby przeżyć i poznać prawdę. Jak to wyjdzie w formie serialu TV? Może być różnie, ale nie odmawiam tutaj chęci stworzenia serialu, który spróbuje wciągnąć swoją intrygą. Taki Among Us w wersji anime.
Yukito ma 16 lat i mieszka z młodszą siostrą Saną, którą kocha ponad wszystko. Niestety pewnego dnia pod jego oknem pojawia się ogr chcący porwać Sanę. Yukito rzuca się do walki, ginie i dostaje szansę reinkarnacji. Problem w tym, że nowa karta postaci pokazuje mu życie z jednym punktem HP. Ale skoro w tym świecie wciąż jest jego siostra, Yukito nie zamierza się poddać. Wyrusza w podróż, by ją odnaleźć i uratować. Bohater z jednym HP to jak ubijanie startowego bossa w Soulsach. Można, tylko trzeba mieć stalowe nerwy. Dobra, kiepskie porównanie, no ale nie powiem. Jedna z niewielu serii fantasy, która być może mnie zainteresuje. Kashiwada to dziewczyna, która nigdy nie pokazuje emocji na twarzy. Ota z kolei zdradza wszystko jednym spojrzeniem i nieustannie próbuje ją zaskoczyć. Bez skutku. Choć wydają się kompletnie różni, w rzeczywistości oboje lubią swoje dziwactwa i darzą się sympatią. Ich nietypowa relacja staje się też źródłem zabawy dla całej klasy. To ciepła, szkolna komedia romantyczna, w której codzienność kryje się w drobnych gestach i minach. W sumie takie pary najczęściej wygrywają serca widzów. Trzymam kciuki za tą produkcję. Marie to zwyczajna dziewczyna, która trafia do pracy u ekscentrycznego pracodawcy nienawidzącego ludzi. Aby nie stracić posady i życia, musi udawać najnowszy model androida. Jej zadaniem jest ochrona pana przed licznymi zamachami. Problem w tym, że oprócz zabójcy grozi jej coś jeszcze. Właściciel obsesyjnie kocha martwe przedmioty, a Marie nie wie, czy szybciej wykończą ją ataki, czy jego dziwaczne czułości. Ja pierdolę, co to za seria? Mari to licealistka w świecie, gdzie furasy, to znaczy antropomorficzne istoty i ludzie koegzystują, choć nie bez uprzedzeń. Pewnego ranka, spóźniona jak zwykle, wpada na Otsunagu, bestiołaka i nowego ucznia w jej klasie. Początkowo nieśmiała i pełna obaw, Mari stopniowo odkrywa, że za futrzastym wyglądem kryje się ktoś o niezłomnym charakterze, empatii i niesamowitym wyglądzie. Ich znajomość zaczyna obalać społeczne normy i być może prowadzi do czegoś więcej niż tylko przelotnego uczucia. Beastars w nowym wydaniu? Przekonamy się niebawem. Alec Ygret, wierny mag dworski, wspierał księcia z ukrycia, specjalizując się w magii supportu. Jednak zamiast wdzięczności został odsunięty i wygnany, bo przecież buffy to nie magia. Los jednak daje mu drugą szansę. Spotyka dawną towarzyszkę z legendarnej drużyny Lasting Period, która proponuje mu powrót do wielkich przygód. Alec wyrusza więc w głąb lochów, tym razem aby udowodnić, że magia wsparcia też może być najsilniejsza. Historia klasyczna. Wywalili mnie, ale teraz pokażę, kto tu naprawdę robi robotę. Morał prosty. Nie lekceważ healera, bo potem nie będzie miał kto cię podnosić. Aż dziwi mnie takie podejście, wszak często w grach MMO grywałem supportem i byłem mega rozchwytywany.
Raczej nielogiczna fabuła tej produkcji. Dawno temu Bóg stworzył 9 ras, a ludzie okazali się najsłabsi z nich wszystkich. Nic dziwnego i zaskakującego w sumie. Light, chłopak z tej pogardzanej rasy, trafia do drużyny, w której znalazło się przedstawicielstwo wszystkich ras. Przez chwilę wszystko układa się dobrze, aż do momentu zdrady. Porzucony w najgłębszych czeluściach lochu Abyss odkrywa prawdziwą moc swojego daru – Mugen Gacha. Dzięki losowaniom zdobywa sojuszników, np. istoty z najwyższych rang gacha, które stają się jego rodziną i poddanymi. Od tego momentu jego celem staje się zemsta i stworzenie własnego imperium. Zdrada w drużynie to już prawie obowiązkowy punkt programu w tego typu seriach. Ale serio, robić serię o mechanice gacha? <laughs> Japonio, zaskakujesz mnie. W tym świecie każdy otrzymuje od bogini klasę i zestaw umiejętności, które decydują o przyszłości. Arel, syn księżniczki miecza i wielkiego maga, nie dostał nic. Zero klas, zero skilli, musi więc polegać wyłącznie na własnym talencie, sile i determinacji. Brzmi jak recepta na porażkę, raczej na nowy rodzaj bohatera, takiego bez klasy, ale z charakterem. Anime z cyklu czego to jeszcze nie wymyślą w seriach fantasy. Szalona wariacja fabularna. Oryginalna manga opowiada o odwiecznej wojnie ninja kontra yakuza. Współczesny świat, a konflikt trwa nieprzerwanie od 300 lat. Shinoha, ninja z emocjonalną traumą, w której nawet śmiech jest zakazany, spotyka Kiwamiego, biznesmena, który potajemnie dowodzi yakuzą. Choć na pozór powinni się nienawidzić, odkrywają wspólne wartości i zamiłowania. Czy ich niespodziewana więź będzie wystarczająca, by zakończyć odwieczny konflikt? Nowoczesna walka klanów Iga i Koga, co? W każdym razie ciekawe, co z tego wyjdzie. Podczas balu drugi książę Kyle ogłasza, że zrywa swoje zaręczyny z córką księcia, Scarlett. Na dodatek bezpodstawnie ją oczernia i chwali się nową narzeczoną. Scarlett przez lata znosiła jego kaprysy, ale tym razem miarka się przebrała. Prosi tylko o jedno. Czy mogę posłać tę idiotkę w niebiosa? I cóż, panna z dobrego domu wie, jak zrobić show. Jej zemsta jest widowiskowa. Rozprawia się z impetem na targu pełnym złoczyńców, tłumi bunt, pokonuje smoka, a nawet burzy masowe mury. Scarlett nie zna litości dla skorumpowanej arystokracji. Czas wyplewić chwasty. Niby klasyczna zła narzeczona, która nagle pokazuje wszystkim, kto tu naprawdę rządzi, a jednak może okazać się ciekawszą produkcją sezonu. Oby.
Jest rok 2080. Dzieci stanowią zaledwie 1/10 populacji Japonii i są chronione niczym narodowe skarby. 14-letni Kazuhige Sanda prowadzi spokojne, wręcz sterylnie bezpieczne życie, aż do chwili, gdy koleżanka z klasy Shiori oznajmia mu, że jest reinkarnacją świętego Mikołaja. I żeby było ciekawiej, prosi, aby użył swoich ukrytych supermocy do odnalezienia jej zaginionej przyjaciółki. Kazuhige bierze to za kiepski żart, dopóki Shiori Fuyumura nie próbuje go dźgnąć nożem w śnieżny wieczór 25 grudnia. Przez jej czyn od pieczęci uwalnia się prawdziwa moc. Sanda staje się potężnym, muskularnym świętym Mikołajem. Jedna z niewielu serii, na którą faktycznie czekam w sezonie. Manga autorstwa paru Itagaki od Beastars ukazała się w Weekly Shonen Champion w latach 2021-2024 w 16 tomach. Science Saru po szalonym Dandadanie ponownie zaserwuje nam chory shit. Oj tak, czekam. Świat się skończył. Ale to nie znaczy, że nie można urządzić sobie wycieczki krajoznawczej. Dwie dziewczyny, Shizuka i Kiku, przemierzają opustoszałą Japonię na motorze elektrycznym, odkrywając ruiny, dawne atrakcje turystyczne i resztki świata, który kiedyś tętnił życiem. Podróż to nie tylko okazja do robienia zdjęć i relaksu w opuszczonych onsenach, to też sposób na zachowanie człowieczeństwa w miejscu, gdzie natura powoli odzyskuje teren. Za pomocą starych przewodników turystycznych i własnej ciekawości zamieniają apokalipsę w całkiem nietypowe wakacje. Jak widać, nawet koniec świata nie zatrzyma japońskiej turystyki. <laughs> Kamishiro Takeru to zwykły pracownik biurowy, który niespodziewanie odradza się w świecie magii i miecza, wow, zwanym Madeus. Nowe życie zaczyna się z pełnym pakietem umiejętności od nadludzkiej siły przez potężną magię, aż po zdolność wyszukiwania pozwalającą odnajdywać cenne przedmioty. Wyposażony w taki zestaw Takeru wyrusza na swoją wielką przygodę w nowym świecie. Kolejny przykład na to, że zwykły pracuś po śmierci może stać się kimś, kto podnosi wszystko, co się świeci. <laughs> Tylko które to już fantasy oparte na mechanikach z gier w tym zestawieniu? I pewnie nie ostatnie. Konoha Sato ma wstydliwy sekret. W młodości pisała ckliwe i przesadnie dramatyczne romanse fantasy. Teraz odradza się właśnie w świecie jednego z nich jako najgorsza możliwa postać, złowroga antagonistka. Jej zadanie? Unikanie kolejnych pułapek, które sama kiedyś wymyśliła. Ale sytuacja robi się naprawdę niebezpieczna, gdy pojawia się postać, której w ogóle nie pamięta. Tajemniczy Yomi z Królestwa Lilii. Twierdzi, że jest jej sprzymierzeńcem, ale skoro nie ma go w jej własnej historii, to komu można ufać? To doskonała przestroga. Uważaj, co piszesz w fanfikach, bo nigdy nie wiesz, czy nie skończysz żyć w swoim cringe'u.
A samo anime zapowiada się naprawdę dobrze. Mówią, że jak dziewczyna ci dokucza, to znaczy, że cię lubi. Niestety Akiteru dobrze wie, że to nie zawsze prawda, bo wszystkie znajome traktują go z chłodem, a o randkach może tylko pomarzyć. Na szczęście bardziej niż związki interesuje go to, by wraz z kolegami od game devu znaleźć sobie miejsce w firmie wujka. Problem w tym, że wujek stawia dziwny warunek. Akiteru musi udawać chłopaka jego córki. Tylko jak na to zareaguje Iroha, młodsza siostra kumpla, która od dawna robi mu niezły bałagan w życiu? Kolejna seria, gdzie udawany związek zamienia się w coś dużo bardziej skomplikowanego. No i wiadomo, im więcej dokuczania, tym większa szansa, że coś się święci. A gdyby się nie święciło, to nie byłoby tej historii. Akira Himegami budzi się po 200-letnim śnie w świecie zniszczonym wojną. Rządzi nim tajemnicza organizacja OWEL, a dawny system małżeński zastąpiła technokratyczna struktura LC. Na jego drodze staje android o imieniu Yugure. Wyglądem przypomina jego ukochaną Toasę, która proponuje małżeństwo. Akira, przekonany, że Toasa gdzieś jeszcze żyje, rusza w podróż, by ją odnaleźć z Yugure u boku. W tej postapokaliptycznej opowieści miłość między człowiekiem a robotem zostaje wystawiona na próbę, pokazując różne oblicza uczucia, czasem piękne, czasem brutalne, czasem wręcz groteskowe. Kaboku Kotani zaczyna naukę w liceum, starając się być jak najbardziej niewidzialny. Stara ekipa, zero problemów, żadnego wychylania się. Zresztą z jego jąkaniem po co zwracać uwagę na siebie? Wszystko zmienia się, gdy poznaje Hikari Wandę, dziewczynę tańczącą z taką wolnością i lekkością, jakby świat nie istniał podczas jej występów. To inspiruje Kaboku, postanawia dołączyć do klubu tanecznego i spróbować odnaleźć siebie w rytmie i ruchu. Tak zaczyna się historia o tańcu, dojrzewaniu i pierwszych uczuciach. Mało do tej pory wyszło seriali stricte o tańcu. Liczę na solidne i przyjemne widowisko. Hinako mieszka samotnie nad morzem. Pewnego dnia poznaje syrenę Shiori, która obiecuje ją chronić przed potworami. Dlaczego? Bo ciało i krew Hinako są tak wyjątkowe, że przyciągają wszelkie bestie. Shiori zamierza bronić jej aż do momentu, gdy dziewczyna osiągnie idealną dojrzałość, żeby wtedy sama mogła ją pożreć. Dla Hinako ta propozycja staje się czymś więcej niż strachem. Być może spełnieniem najgłębszych pragnień? Ochrona z opcją zjem cię później to dość nietypowy kontrakt. Brzmi jak romans i koszmar w jednym. Wiadomo jednak, co z tego wykiełkuje w przyszłości.
Jano to chłopak, którego życie można określić jednym słowem. Normalne. Szkoła, koledzy, drobne kłopoty dnia codziennego, niby nic specjalnego, a jednak jego codzienność nabiera kolorów dzięki znajomości z koleżanką z klasy, z którą zaczyna spędzać coraz więcej czasu. Ta pozornie zwyczajna relacja powoli rozwija się w lekką, zabawną, ale i pełną ciepła historię szkolnej młodości, gdzie największe dramaty to nie katastrofy, a proste emocje i nieporozumienia. To chyba jedno z tych anime, które nie udają epickiej opowieści. Po prostu pokazują, że zwyczajność też potrafi być wciągająca. W końcu nie każdy bohater musi walczyć z demonami, czasem wystarczy walczyć z własnym zakłopotaniem. Rok 2800. Lufas Mapfal, tyran o czarnych skrzydłach, wielki zdobywca i przywódczyni 12 gwiazd niebios, powraca po 2 stuleciach. Wszystko zaczyna się, gdy pewien gracz budzi się w jej ciele, postaci MMO X-Gate Online. Tyle, że tym razem nie ma wylogowywania, bo świat gry stał się rzeczywistością. Lufas musi stawić czoła konsekwencjom swojej dawnej tyranii, poszukać sojuszników i zmierzyć się z potworami, które pojawiły się po jej śmierci. To trochę jak wbić na serwer po 200 latach przerwy i odkryć, że dalej cię nienawidzą. Ale przynajmniej build wciąż działa. Od początku do końca tej zapowiedzi totalna dominacja anime z fantasy gierek. Masakra. Macie już więc obraz tego, czy sezon jesienny trafia w wasze gusta, przynajmniej jeżeli chodzi o nowości. Ale poczekajcie z ostatecznym werdyktem, bo klasycznie na szybko przelecimy jeszcze przez kontynuację. A więc po wielu latach wraca wreszcie jednostrzałowy łysy Saitama. Panie i panowie, One Punch Man sezon trzeci. Niestety ponownie robiony przez JC Staff, więc nie spodziewajcie się jakości z pierwszego sezonu, a raczej tej zbliżonej do drugiego. Dużo lepszą jakość, przynajmniej wizualnie, zaprezentuje zapewne trzeci sezon Spy Family. Nie wiadomo jednak póki co, ile odcinków zaserwuje. Miło, że Gotowanko w innym świecie dostało zielone światło na emisję drugiego sezonu, który już za chwilę rozpocznie stream. Mowa o Tondemo Skill de Isekai Horumeshi 2. Coś się kończy, coś zaczyna. To pierwsze czeka trochę zmęczoną już markę Boku no Hero Academia Final Season. Czy ktoś jeszcze to ogląda? Dajcie znać. Ja bardzo mocno czekam na Fumetsu no Anatae, czyli Ku Twej Wieczności sezon trzeci. Niedawno nadrobiłem sobie dwójkę, więc w opowieść wejdę na świeżo. Z kontynuacją powróci także dość chłodno przyjęte Kekkon Yubiwa Monogatari 2. Ktoś oglądał i potwierdza mizerność?
Super, że wreszcie doczekamy się kolejnych przygód szalonej ekipy Rumiko Takahashi, Ranma Remake drugi sezon. Warto także wspomnieć, że wreszcie na antenę TV powraca Gintoki, ale nie z bazową serią Gintama, a spin-offem Sannen Z Gubi Ginpachi Sensei, gdzie bohaterowie pójdą sobie do szkoły. Powróci także bardzo dobrze przyjęte Uma Musume Cinderella Grey Cour 2. Z muzycznych serii po długiej przerwie powróci Ao no Orchestra z drugim sezonem. A na koniec bomba w postaci szóstego sezonu anime Kingdom. Fanów w Polsce trochę jest i ci na pewno zacierają już rączki. A poza tym wyjdą jeszcze Nageki no Bouren wa Inai Shintai Cour 2. A, no i tyle. <laughs> Okej. Myślałem, że jest tego więcej. No i teraz już śmiało możecie podzielić się swoją opinią na temat nadchodzącego sezonu. Koniecznie napiszcie w komentarzach, na jakie seriale czekacie. Pomóżcie także wybrzmieć temu filmowi, bo przez moją przerwę na pewno nie osiągnie on zbyt wysokich zasięgów, a fajnie byłoby poinformować dużą część widzów o nadchodzących produkcjach. Tymczasem, jeżeli w miarę na bieżąco chcecie słuchać moich wypocin dalej, zapraszam na drugi kanał o grach, Indycze Opowieści. Link teraz w karcie oraz w komentarzu. A tutaj póki co słyszymy się za 3 miesiące. Trzymajcie się.